Witajcie! Dzisiaj będzie o pompach obiegowych. No, pompy obiegowe głównie stosuje się w akwarystyce morskiej, jeżeli mamy akwarium filtracyjne o nazwie S U M P. To jest takie akwarium pomocnicze pod naszym głównym zbiornikiem, z reguły w szafce lub w innym pomieszczeniu, no zależy jakie macie duże akwarium. Oczywiście w słodkim akwarium też się takie filtracje stosuje przy większych zbiornikach. I dzisiaj mamy, słuchajcie, pompy obiegowe włoskiej marki Sicce. Słuchajcie, najważniejszym urządzeniem w takim akwarium morskim jest oczywiście pompa. Czemu ona jest najważniejsza? Oczywiście poza szkłem. No bo jeżeli nie będzie cyrkulacji wody, obiegu tej wody, to niestety całe życie nam się wyprowadzi na tamten świat, więc na pompach, moim zdaniem prywatnym, nie ma co oszczędzać, więc mam tu chyba najbardziej wypasione pompy obiegowe na rynku i funkcjonalnością, no i niestety ceną. Mam tutaj trzy modele. Nie mam najmniejszego, jest najnowszy model o numerze trzy. On się już niedługo ma pojawić. Myślałem, że będzie na tym filmie, ale niestety jeszcze go nie ma. I słuchajcie, mam trzy modele. One się tak nazywają, Zenon, jak ty to teraz wymówisz? Multifunction Pump, Pump, Synark, Synak, Synkra, Synkra chyba, S D C. I mam tutaj, słuchajcie, model o nazwie sześć, to jest moc od dwóch tysięcy do pięciu tysięcy pięciuset litrów na godzinę. Mam tu model dziewiątka, od czterech tysięcy do dziewięciu tysięcy sterowany i ta po środku to jest chyba siódemka, ale w innym miejscu jest ta nalepka z mocą. I ja jej kurza stopa nie widzę. Chyba że jest od góry? Tak, jest od góry. To jest siódemka. Moc od trzech tysięcy do siedmiu tysięcy litrów na godzinę. Słuchajcie, oprócz tego, że mamy sterowanie z takiego pilota, to mamy również stelo-, sterowanie z komórki na Apple Store lub Google Play, czyli na Androida. No dobra, to zapraszam na unboxing tutaj na stół i też pokażę Wam, jak działa model najmniejszy. Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu. Klasycznie, co na pudełkach. pięć lat gwarancji, super. Fifi Rifi, Sicce, made in Italy, Multifunction Pump, Syncra, S D C, S D C, nowa aplikacja Control. I to jest ten model najmniejszy, szóstka. Zobaczcie, co on tu ma.
Podnoszenie wody od metra do, me-, do trzech i pół. Mm, wydajność od dwóch tysięcy do pięciuset pięćdziesięciu litrów na godzinę. No i jeżeli tak na maksa będzie furczeć, to ma moc czterdziestu watów na full speed. Coś tu w chmurze, na komórce, Android, jabłko. Nawet ma czujnik temperatury, sensor widzę tutaj. Pilot i sama pompa. Co tu jest jeszcze na pudełku? A, szóstka, siódemka, dziewiątka, czyli to, co mam rozpisane, yy, rozpisany każdy model. A to spoko, bo to w sumie zobaczcie, no pudełka są identyczne, więc my sobie zrobimy tutaj zooma. Cóż tu producent napisał, czym te pompy się różnią. Sekunda. Szóstka Wam powiedziałem, siódemka od trzech tysięcy do siedmiu tysięcy. Podnoszenie od dwóch do pięciu metrów, tłusto. Moc na maksa sześćdziesiąt pięć watów. Kabel trzymetrowy. I tutaj coś tam, a słuchajcie, komplet króćców na różne tutaj calowe wielkości. Wykres wydajności i model największy dziewięć, od czterech tysięcy do dziewięciu tysięcy. Podnoszenie, słuchajcie, od dwa przecinek sześć do siedmiu metrów, czyli spokojnie pompa może stać w innym pomieszczeniu. No i moc dziewięćdziesiąt pięć watów. Nieźle, nie? To żeśmy widzieli. O, piktogramy, to lubię zawsze rozszyfrowywać. Fifi, rifi, to ja wiem. To chyba regulacja prędkości, nie wiem. dwadzieścia cztery wolty, uniwersalne, czyli do słodkiego, jak i do morskiego. E, może być chyba poza wodą i w wodzie, to ja zgaduję. Słuchajcie, komplet tutaj przejściówek, silent, compact, czyli mały. Cable rotation trzysta sześćdziesiąt stopni. Aha, że możemy to sobie przesunąć jak chcemy, z lewej, z prawej do góry, super. Tutaj cooling, running, nie mam pojęcia. Tu jakieś cleaning i tutaj bez narzędzi cała obsługa. Kompatybilne z G H L-em, może jakaś taka spedycja, nie znam. Z Apexem. Produkt włoski, certyfikacja, dystrybutor, producent. Wszystko Włochy. Ciekawe, czy będzie coś z Chiny? Chyba nie. I słuchajcie, patrzcie, jaka fajna aplikacja Control. To ją Wam pokażę na komórce. Ale to w dniu jutrzejszym mają mi podłączyć internet, więc dzisiaj będzie tylko rozpakowywanko, a jutro application. Chmura, Preset jakiś monitor, eko i pauza na feeding, na karmienie. No spoko. I słuchajcie, opatentowane to wszystko. No, no, no. No dobra, to zobaczmy, jak ona wygląda. O panie! Co tu się dzieje? Jak to się rozbiera, wirniki. To wygląda jak do odpieniacza białek, takie igły, żeby było więcej bumbli. Tutaj jakieś cuda, tutaj coś tam. Magnetic. Cykle, pauza na dziesięć minut. Jakieś funkcje. Zobaczymy w apce. No i niestety Wi-Fi tylko dwa przecinek cztery gigaherca. Słuchajcie, no już od tylu lat jest pięć gigaherców. Nie mam pojęcia, czemu cały czas wszyscy idą w tą starą technologię. Wolniejszą. Hmm, tutaj maila możemy sobie do nich napisać. Tutaj protection, protekcja, <laughs> żeby nie wyssało Bóg wie czego. No i zobaczcie, jaki zestaw króćców tutaj przyłącz, super. Na różne rodzaje e, hydrauliki, czy tam węży. Hasło. Sicce Italii. O, zahaczę o statyw? Nie. Patrzcie, jaki, jaki pilot. No kurza noga mógłby być e, ze dwa razy mniejszy, nie? No takie bydle sobie przykleić. Dotykowe. Nie ma przycisków. Ale kurde. No za duży, to już to takie powinno być. Tu możemy sobie to przykleić. Spoko. To mogliby zminiaturyzować. Instrukcja. Angielski, włoski, niemiecki, francuski, hiszpański, holenderski, portugalski, rosyjski i co? Czajniski. A gdzie jest polski? Przecież ty to, Zenon, musisz poczytać, żebyś ty tu głupot jakiś nie poopowiadał. Jakieś obrazki tu wydajności. Patrzcie, ile tu tego jest. Chyba można to przypiąć do wszystkiego. A, zobaczcie. Tych pięć trybów pracy. Ja chyba jak to ma pracować, nie mam pojęcia. Sinusoidalnie, kurza, noga, wszystko co chcecie. No i zobaczcie, może być w akwarium i może być poza.
Tak, nie, tak, tak. Tak, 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 tak. Tutaj, że to widzicie, się obraca. Ten cały wylot, jakaś zapinka. Tutaj, no ha, że może chodzić na fulla z wodą. Przykręcony, no ale bez wody to nie bardzo. Jak każda pompa może się zatrzeć. Pierścień, wirnik, o-ring, jeden, dwa. Tutaj jakie cuda. To dobrze, to źle. Tak nie przystawiamy, żeby nie ssało wody z szyby, no wiadomo. Tak okej. Tak okej, słuchajcie, może być chyba w każdym poziomie, no nie może być jakoś, nie wiem, od dołu. Instrukcja do pilota. No ale wiecie co? Coś po polsku by się przydało. Nie mówcie, że to jest po polsku. Numer seryjny, certyfikat. To oczywiście ja już popoprałem, bo się oczywiście skaleczyłem. No i zostawiłem ślady genetyczne. Instrukcja. Skromna, ale jest. Kto by ją czytał? Nie, czytajcie zawsze instrukcję. Wiecie, czemu ja nie, czeka, nie czytam instrukcji? Żeby był taki naturalny film, żebym się zdziwił, żebym się pomylił, wiecie. Ja jestem tylko człowiekiem. A lubię dochodzić tutaj do wszystkiego sam. Jest i nasze pompisko. No, waży dobre dwa i pół kilograma. A, tu jest, zobaczcie, ten pierścień. Go się jakoś odpina i to wtedy można przesunąć. Także tu mamy zasys, tu mamy wylot. Zaraz się do tego dobierzemy. Tu mamy na nogi. Tutaj patrzcie, jaki przewód z zabezpieczeniem. Spoko. I tu jest ta nasza osłona, że możemy to, słuchajcie, zamontować poza akwarium. A możemy też jakoś tak. To się wtedy tu jakoś ściąga. Ściąga i po prostu nakłada na to luzior. To będzie pewnie kabel zasilania do pilota, tak. To zaraz obejrzymy. Porządny zasilacz. Patrzę, czy Made in China. No myślałem, że dostaniemy jakiś włoski Ferrari, Lamborghini, Martini, a tu Chinese. Globalizacja. Wtyczka jak do pralki albo żelazka, porządna. Patrzcie, ile mamy możliwości montażu.
Chodzi oczywiście o hydraulikę. Czy to są nogi? To są nóżki, siostro. Ile o-ringów. Fajny taki zestaw, bo jest wtedy bardzo to wszystko uniwersalne. Nóżki mamy, to zaraz założymy. Są cztery. Dobra. Ok, zobaczmy, czy te pompy się różnią wielkością. Chyba nie, no pudełka takie same, chociaż na pewno wagowo. Dobra, sekunda przerwy. Model siedem. Pilot ten sam, zapewne instrukcja taka sama, inny certyfikat. A sama pompa, wiecie co, jest większa. Ja pierdziulu! Jakie pompisko! Widzicie to? Komplet przyłączy chyba większy. Albo taki sam. Ale też uniwersalny. Dobra, a model największy. Powiem wam, że sam karton jest sporo cięższy. Tu to samo. A ta pompa się tu już ledwo mieści. I jest taka ogromna. Ja pierdziulu. No jest różnica, ale patrzcie, wyciągnąłem z kartonu. Porysowane. To nie Zenuś. Moby Dick. No jest różnica. Dobra, e, zobaczmy sobie wirniki. Patrzcie na to, ja to zdjąłem. To się teraz można to obrócić tak jak chcemy, ale patrzcie na to, co tu się dzieje. Jaki magnesior. Trzpień ceramiczny. No jest kawał. Uje, widzieliście to? Prawie mi palce urwało.
Patrzę, bo widzicie, tu się... O, tak to wchodzi. O-ring. Ok. To takie, z tym delikatnie, bo to taki plastik twardy dosyć. Nie chciałbym go połamać. Ok. I proszę bardzo, wirnik z modelu siedem. Też spory. Kolor widzę tych łopatek inny. Sporo mniejszy, nie? I patrzcie, tu jest napisane up, czyli góra. Luzior. Tu jeszcze schemat podłączenia na sucho. Zasilanie, zasilacz, przewód do sterownika i przewód zasilania do pompy. Miałem przetestować i użyć modelu pompy sześć zero, ale okazała się niestety za duża do mojego panelu. Ale zobaczcie, chłopaki Trzmiela są niesamowici i załatwili mi, można powiedzieć, prawie prototyp, bo dopiero będzie w sprzedaży, wersję trzy zero. Takie maleństwo mieści się idealnie, dlatego przetestujemy dzisiaj tą pompę. Ale zobaczmy sobie, jak wygląda wirnik i co tu jest jeszcze. Zobaczcie, że niczym się nie różni od tych większych modeli, po prostu jest zmniejszona. Bardzo źle się to otwiera, chociaż tu akurat było ok. Trzeba uważać przy ściąganiu tego pierścienia. I tu tak samo możemy sobie chyba regulować, tak czy nie? O, się zassało, bo jest o-ring. Też możemy regulować, widzicie? I tutaj wirnik też jest byczy. Oś ceramiczna. Tutaj zobaczcie, są takie otworki, że się źle tego nie założy. Mhm. Weszło. Git. Zakładamy. Dobra. E, złóżmy to sobie. Właśnie odkryłem, jaka jest tu zasada działania. To po prostu nakładamy. I ten pierścień nam trzyma, żeby nam to się nie rozpadło. Ok. O, muszą wejść te zatrzaski u góry i wtedy ciach! I nie spadnie. A, i można obracać teraz, jakbyśmy chcieli. Woda wpada, woda wypada.
Cóż my tu mamy napisane? Słuchajcie, od sześciu do dwudziestu ośmiu watów, od tysiąca dwustu do trzech tysięcy trzystu litrów na godzinę. Super, że jest regulacja. Maksymalne podnoszenie trzy metry, elegancko. Sicce Syncra S D C trzy zero. Włochy. Zobaczcie, nie na sprzedaż. Zenon ma jakiś normalnie prototyp. Co dostajemy w komplecie? Mniejszy zestaw króćców. O-ringi, spoko. Jakąś tu taśmę. Nóżki. A czwarta gdzie? Jest. Zakładam, bo zaraz pogubię. O, git. No i tu fik. Albo tak. A, bo mam. O, teraz będzie gites. I tutaj, słuchajcie, ja sobie połączę to, gdzie ja to mam. Zaraz wam pokażę. Do mojej hydrauliki. Ja mam tu, widzicie, hydraulikę do panela, którą będziemy kleić. Ale tą sztywną hydraulikę połączymy sobie takim oto elastycznym, silikonowym wężem. To widzę co? To reklama reaktora. Ale my użyjemy tego do połączenia. No ale już nie w dzisiejszym filmie. Dobra, co dostajemy dalej? Zobaczcie, ja płakałem, że ten duży kontroler od większych braci to jest taki, tylko że jak się mu przyjrzałem, to on jest świetny. Bo po pierwsze, ma tryb eko, ma pauzę, ma ustawienia, ma jakieś blokady, ma fifi-rifi i ma tu, zobaczcie, magnetyczne, magnetyczne cudo, a to na taśmę. To jest od modelu chyba siedem, ale siedem, sześć i dziewięć mają takie same sterowniki. Mówiłem, że są duże, nie? Ale mają te opcje. I zobaczcie, że Syncra trzy zero ma wersję mniejszą, tą taką małą, kompaktową. A tu już takich możliwości nie ma. Poza plusem, minusem i włączeniem, to cała reszta obsługi jest z aplikacji. Zabrakuje mi tutaj przycisku pauza. I tu zobaczcie, jest uchwyt. Wyjeżdża i go na normalnie śrubki. A, to już wiem, po co jest nasza taśma.
Fik. I już nie będziemy nic wiercić. Szkoda szafki. No, płakałem, że ten duży, a to jest, słuchajcie, dotykowe. Moc tu się ustawia, tak. A tu się wyłącz, wyłącz. A tu mamy to wszystko w apce. Plus, minus, plus apka, więc apkę Wam zaraz pokażę. Zrobimy, dobra, to może najpierw apka. Mm, I zobaczymy, jak to dmucha. To ja skombinuję jakieś akwarium z wodą. Akurat mam na dolewkę, to wleję do tej dolewki wodę. Podłączymy pompę i odpalimy aplikację. Zobaczycie, o co chodzi. A jak to się do kupy składa? Tu mamy, proszę bardzo. O, i weszło idealnie. Jak to skręcimy, to jest wodoodporne. Długi przewód, nie? Mówię o tym. Spoko. To będzie w panelu. Patrzę, żeby się w kadrze zmieściło. To będzie w panelu. To będzie gdzieś z boku. I mamy zasilacz do naszego urządzenia. Fik. Ok, idę po akwarium z wodą i pokażę Wam apkę. Ok, stanowisko testowe zbudowane. Ja mam już apkę zainstalowaną. Bardzo prosto ona działa, już Wam wklejam obraz. Sekundunia. To wchodzimy do aplikacji. Ściągamy ją sobie ze sklepu Play. Ja wpisałem Sicce i od razu ona się znalazła. Nazywa się Control All. Taką ma ikonkę. Wchodzimy do niej i mamy nasze urządzenia. Ja już mam tutaj zainstalowany, rozłączony falownik i zainstalowaną pompę. Zgrupowane to mam w akwarium morskie Zenona. Mamy nazwę urządzenia, możemy sobie zmienić. Jeżeli by tu nic nie było, to po prostu jak dodać nowe urządzenie, dajemy plusik. Wybieramy co chcemy, czy pompę S D C, P S K, falownik, czy doz-, dosing. Bierzemy pompę. Mamy te sześć, siedem, dziewięć z dużym kontrolerem, trzy zero z małym lub duże pompy z małym kontrolerem. Bierzemy trzy zero. Musimy być zalogowani do sieci dwa cztery G. Pamiętajcie, że pod pięć G to nie będzie działać. Dajemy proces <laughs> i nam się pompa zainstaluje. Jak ona się zainstaluje, to po prostu będzie tutaj ikonka tej pompy. Możecie sobie zmienić nazwę na taką, jaką chcecie. Tu jeszcze są opcje, jakieś kolory sobie można poustawiać, cuda i grupować urządzenia. Tutaj macie informację, że pompa była wyłączona dwadzieścia godzin, alarmy się tu zbierają, no bo ja wczoraj się nią bawiłem. Ale wejdźmy w końcu do pompy. I tu, słuchajcie, mamy tak, że pompa wyłączona, temperatura siedemnaście przecinek trzy, historia temperatury, no sprzed pięciu minut raczej nic nie będzie. Cisza i spokój. I, i co mamy dalej? Włącz, wyłącz, regulację mocy, tu mamy sto procent, na dole pauza, tryby i jeszcze programy. Programy są super, ale dobra, najpierw włączmy pompę. Zobaczymy, czy nie rozwali mi akwarium.
Moc pompy osiem procent. I widzicie, co się dzieje. Moc pompy trzydzieści jeden procent. Dam na minimum, bo pompa leży, a nie stoi. Jakbym ją postawił, to miałbym prysznic. Więc mamy tutaj co? Jaki jest tryb? Constance. Jest pauza do karmienia ryb. Widzicie? Możemy sobie spauzować, jeżeli karmimy. I mamy, słuchajcie, programy i tryby. W trybach, no wejdź mi tu, tak? Gdzie to się wchodziło? Tu. Tryby. No more, mamy jakieś takie pulsacyjne cuda, wianki wszechświata. Możemy sobie wybrać. Słuchajcie, ja mam stary telefon służbowy, on ledwo działa, więc tu idziemy z opóźnieniem, ale z lepszego się nagrywa. Więc mieliśmy do wyboru albo lepszą obsługę aplikacji, albo lepszy obraz. Dobra, weźmy ten tryb, no tu nawet dotyk siada. Bez trybu. I mamy programy. I to jest super, patrzcie na to. Mamy programy, żadne, Constance, tak, czyli leci tak, jak żeśmy ustawili, pięćdziesiąt procent od zera do dwudziestej czwartej, ale mamy, patrzcie na to. Mamy tryb nocny. Od zera do szóstej dwadzieścia procent, od szóstej do dwudziestej osiemdziesiąt procent i potem znowu lulu. Spoko. Mamy na przykład tryb Tidal. Takie mamy coraz mocniej i potem słabiej. Oczywiście możemy własne tutaj, widzę, rzeczy pododawać. Mamy custom. A custom to jest, no, że sami sobie to wybieramy, kiedy się zaczyna, kiedy co i na jaką, z jakim powerem. Super turbo fajna opcja, jeżeli chcemy, żeby w nocy jednak to chodziło energooszczędnie, a nie wychodzimy, tylko musimy dać zapis Zenuś. No, fajny bajerek, ja to wyłączę, bo to pewnie szumi. Apka Mistrzostwo Świata. No to co? Ja to w innym filmie po prostu zainstaluję w panelu filtracyjnym. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, bo dla mnie ta apka i ta pompa to jest mistrzostwo świata. Wiecie, jaki ja jestem gadżeciarz, a tu leżąc na kanapie możemy sobie wszystko ustawić. No niestety pompy nieregulowane to nic nie ustawimy, chyba że zamontujemy zawór. A pompy sterowane, sterowane no to możemy tak jak tutaj, tylko plus minus z palca, ale to jakby skoro zakładamy akwarium smart, no to prawie wszystkie, chyba tylko dwa urządzenia nie są smart, albo jedno, ale to wyjdzie w trakcie filmów. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się ciepło, cześć!
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.